Witam Państwa serdecznie, z tej strony Rybka. Dzisiaj odpowiem na dwa komentarze. Jedna osoba mnie się pytała na komentarzu, czy ja coś dolewam, jakieś preparaty, które powodują przyrost roślin, szybsze rośnięcie roślin. Ja już na kilku filmikach mówiłem, że raz w miesiącu daję taki preparat. Mam butelkę półlitrową. To się nazywa Plantamin z firmy, z firmy Tetra. Może Państwu pokażę. To jest coś takiego. Wlewam raz w miesiącu i nie nadużywam tego. Nie nadużywam, raz w miesiącu. Ja w sumie nie muszę tego wlewać, bo ja mam tu, jak widzicie, proste rośliny, anubiasy, kryptokoryny. No i tutaj w sumie żabienica oczywiście. Takich bardzo wymagających roślinek nie mam. Także raz w miesiącu ten preparat wlewam i wystarczy na litraż akwarium, ale ja zawsze wlewam troszeczkę mniej, żeby nie przesadzić. Żeby nie przesadzić. I później oczywiście podmianki wody. I tu właśnie koledze na drugi komentarz odpowiem, co, ile czyszczę, w jakim czasie czyszczę filtry. Tutaj mam dwa filtry, pracują F X cztery i Fluval oczywiście, i Fluval czterysta sześć. I ja y, czyszczę te filtry, te filtry po prostu na zmianę. Y, błędne pojęcie jest, y, bo słyszałem na filmikach, że coś niektórzy mówią, że filterek y, czyszczą co osiem miesięcy, co rok. Tak się nie powinno robić. Przy takim, przy takiej obsadzie ryb, co ja mam, a szczególnie przy rybach żyworodnych, które naprawdę nigdy się ich nie pozbędę, tych rybek, Bo żyworódka to jest naprawdę piękna rybka. Mówię o mieczykach, o gupikach, o molinezjach, o, palet, o platkach, przepraszam. Oczywiście skalary, paletki, różne rybki są piękne, ale jeżeli już bym miał zrezygnować, to naprawdę szczerze Wam mówię, zrezygnowałbym yy, ze skalarów, a żyworódki bym zostawił. A dlaczego? No bo od małego je trzymałem i to jest dla mnie najładniejsza ryba, raczej najładniejsza. Jest ruchliwa, jest kolorowa, tak samo piękne teraz platki mogę mieć, no ale na razie nie mam gdzie tego włożyć. No i oczywiście wykociły mi się, raczej yy, zniosły ikrę znowu zbrojniki, samica weloniasta, ale już Państwu nie będę pokazywał, bo już pokazywałem, jak to wygląda. Także już samicę teraz będę wyławiał, wrzucę do tego akwarium i na razie sobie dam spokój z rozmnażaniem ancistrusów, bo już tego mam dużo. Dobra, ale na drugie pytanie właśnie, dlaczego nie powinno się czyścić co osiem czy co rok kubeł, yy, filtra kubełkowego? Yy, tak jak mówiłem, ja przekonałem się na własnej, na własnym doświadczeniu, chociaż mi nic nie wyskoczyło na szczęście, ale już zaraz Wam powiem, o co mi chodzi. Nie czyściłem y, Fluvala czterysta, y, Fluvala F X cztery pięć miesięcy przy rybach żyworodnych i jak go otworzyłem, to tam już nie było po prostu, nie było widać gąbki, tylko było widać same błoto. Same błoto, szlam, poza tym więcej nic. Czyściłem go i czyściłem i wyczyścić go nie, nie mogłem. Tyle było syfu. Co powoduje, jeszcze, jeszcze jedna sprawa. Ja, tak jak Wam mówię, czyszczę na, na zmianę. Ja sobie czyszczę bynajmniej tak co cztery miesiące, ale czyszczę kubełki na zmianę. Jeden kubełek wyczyszczę o, i idę po prostu, wkładam go do wanny, wy, wy, wyciągam wszystko, gąbki y, płuczę pod bieżącą wodą, y, media tak troszeczkę przepłukam, y, z leksza, z tego syfu, wlewam, już, już wkładam wszystko czyste, wlewam wodę, podłączam. No i ten nowo zalany kubełek pracuje mi dwa tygodnie, wtedy czyszczę następny.
Co powoduje nieczyszczenie yy, właśnie kubełków czy innych filtrów, ale ja mówię teraz o kubełkach. Właśnie odpowiadam na, na odpowiedź. Nie po, powinno się przynajmniej czyścić co trzy cztery miesiące, zależy jaką obsadę ryb mamy. Także jak przy takich rybach jak ja mam tutaj obsadę, yy, kirysy, yy, skalary, żyworódki i inne ryby, jak tu widzimy w tym akwarium, to ja go teraz, ja sobie kubełki tak czyszczę. No, jak mi się nie chce, tak pół roku, cztery miesiące. Ale teraz postanowiłem sobie czyścić co cztery miesiące. Wczoraj akurat jeden wyczyściłem, no i za dwa tygodnie wyczyszczę, co powoduje, że co złego powoduje nieczyszczenie y, kubełkowych filtrów. Bynajmniej tak, jak nie czyścimy osiem miesięcy, czy tam na y, rok. Dla mnie to jest po prostu mm, nienormalne. Kubełka nie czyścić rok. To powoduje tak, obniżenie przepływu wody, filtra, oczywiście, może y, głośniej pracować, chociaż nie każdy filtr, ale może głośniej pracować. Y, też powoduje wysyp glonów, nieczyszczenie kubełka długo, mówię tak osiem, osiem miesięcy, rok. I oczywiście już wtedy kubełek nie pracuje tak jak powinien i wypluwa nam cały syf do akwarium, co powoduje brudną wodę. On już wtedy już nie czyści nam tak jak powinien czyścić, tylko po prostu yy, po prostu tą wodę brudzi, bo wypluwa brudną wodę. Ten syf wciąga i z powrotem go na zewnątrz wypluwa, bo sam kiedyś to u siebie zauważyłem. I oczywiście przy wylocie pojawiają się krasnorosty i inne glony. Także należy kubełki czyścić bynajmniej co cztery, trzy miesiące, co, co trzy miesiące, co cztery miesiące. To jest moje zdanie.
Także przekonałem się na własnej, na własnym doświadczeniu. Też myślałem, bo to jest kubełek, to będzie mi pracował, nie wiadomo ile. Wcale nieprawda. Sami Państwo zobaczcie, czyszczę częściej i wiem, że żadna zaraza mi nie wpłynie z brudnego kubła, bo może tak się stać. Może tak się stać, ponieważ i resztki pokarmu mogą wlecieć, na pewno wlatują, i różne nieza-, y, brudy. Także należy kubełki czyścić. A jak na przykład ktoś ma jeden kubełek, a jeden na przykład filtr y, wewnętrzny w środku akwarium, oczywiście biologia się zbiera i na lawie wulkanicznej, jak ktoś ma w akwarium, bo ja mam akurat parę takich kamieni lawy wulkanicznej. Oczywiście natłukłem sobie sam lawę wulkaniczną na drobno i też sobie do kubełka włożyłem. I też mam y, inne właśnie media, też mówiłem na filmikach. Także tutaj widzicie, woda jest kryształ, czyściutka i naprawdę o to dbajcie. Oczywiście czyszczenie w środku akwarium, y, szyb też należy robić, y, szczególnie u góry przy wzmocnieniach, tam najwięcej syfu też się osiada, ale ja to robię cytryną. Cytryną ładnie schodzi i rybkom nie zaszkodzi, a ładnie wyczyści, a tym samym y, wpadnie troszkę witamin. Także taki filmik właśnie odpowiadam na te dwa komentarze. Także błędne jest y, myślenie, że jak ktoś sobie kupi na przykład y, bardzo dobry filtr kubełkowy, to już go nie musi y, czyścić rok czy tam półtora roku. To jest totalna bzdura. Zależy jakie ryby. Chyba że ma ze trzy ryby w akwarium, to tak, no to może sobie tak na to pozwolić, ale przy takiej obsadzie ryb żyworodnych i tutaj jak Państwo widzą, ja kubełki czyszczę. Będę teraz czyścił właśnie co trzy cztery miesiące. No, minimum pół roku. Bo tu mam dwa, to jak jeden wyczyszczę, to jakoś to da radę. Ale należy właśnie częściej czyścić właśnie kubełki. Bo nie dość, że można sobie yy, się, można, yy, przepraszam, że się jąkam, ale zawsze tak mam. Nie dość, że można sobie glonów napl- naplenić, to i jakiegoś choróbska. Także tym akcentem Kończę ten filmik. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pozdrawiam Radka, no i was wszystkich akwarystów. I oczywiście Krystian, y, akwarystyka Krystian nagrywa filmiki. Także pozdrawiam serdecznie, do następnego filmiku. Jeszcze tu Państwu pokażę rybki z bliska. Słoneczko świeci. Także z rybek żyworodnych nigdy nie zrezygnuję. To są najlepsze dla mnie ryby. Chociaż wszystko bym chciał mieć ryby, ale molinezja, gupik, oczywiście platki, mieczyk zawsze trzymałem. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, do następnego filmiku. Z tej strony Rybka, cześć.